Cześć i siema, to znowu ja, znudzony handlarz. Dzisiaj będzie króciutki odcinek o trzech rzeczach, które wkurzają handlarza, no w sumie i nie tylko, bo każdego sprzedającego samochód, oraz trzech rzeczach, które wkurzają człowieka, który jedzie kupić samochód. A więc lecimy. Rzecz pierwsza, ja oczywiście jak każdy Mirek handlarz dzwoni na ogłoszenie samochodu za 10 tysięcy i mówi dam piątkę. I wiecie co? To nie jest fajne. Podchodźcie do tego z głową. Jeżeli ktoś wystawił samochód za 10 tysięcy, ja to mówię z własnego przykładu, miałem ostatnio wystawiony samochód za 1700 zł. Dzwoni do mnie Rumun lub inny cygan i proponuje 1000 zł, przyjeżdżam, zabieram. Ludzie, nie robi się tak. Ja rozumiem, jak jest wystawione 1700, możesz zaproponować 1500, nawet 1400, tak? Albo jak niektórzy bywa od czasu do czasu zaproponować nam, mam 1200, 1300 zł. Ale od razu do 1000, tu jest bliżej do dwóch, a ty proponujesz 1000 zł. To jest bardzo, bardzo, bardzo kiepskie podejście. I tutaj podpunkt drugi. Jeżeli już ktoś się zgodzi na twoją cenę, tak? No to właśnie tutaj mam taką zasadę, że ja negocjuję cenę zawsze tylko i wyłącznie na miejscu. Przyjeżdża, powiedzmy, ktoś powiedział tam 1500 zł, przyjeżdżam, zabieram, nie oglądam, tak? Jak to często bywa. Przyjeżdża i wiesz co? Ogląda ten samochód. To nie tak, to nie tak, to nie tak. Kurczę, ale to jest najtańszy samochód na OLX-ie. Co ci jeszcze nie pasuje? Ty jeszcze zbijasz cenę? Choć i tak mówiłeś, że bez gadania? Nie, to też jest bardzo źle. I do tego samego podpunkt trzeci, czyli to, co chyba jak dla mnie bywa najczęściej na Facebooku. Wystawiasz ogłoszenie, ktoś ci wysyła połowę tej ceny. Okej, nie okej, zgadza się na tą cenę, a gościu nie odpisuje, nie odpowiada i nie przyjeżdża. O co chodzi? Więc po co piszecie? Po co? Janusze biznesu, uspokójcie się z takimi metodami, bo to naprawdę wkurwia tylko nas jako sprzedających. Tak jak powiedziałem, nie chodzi tu tylko o handlarzy, chodzi tu o wszystkich sprzedających jakikolwiek samochód. Po prostu u handlarza to bywa, to jest codzienność. Rzecz druga. Jako że sprzedaję bardzo tanie samochody, wiadomo, to w większości nie są w jakimś super stanie, ale każdy jeździ, nie ma większych tam problemów z nim. I oczywiście telefonów jest masa. Każdy dzwoni, zarezerwuje mi pan do wieczora, do jutra, do niedzieli, za miesiąc, za dwa, bo i takich miałem.
Bo cena jest atrakcyjna. Człowieku, jeżeli cena jest atrakcyjna, znaczy, że ja go chcę sprzedać, rozumiesz? Nie czekać tydzień, dwa, miesiąc. Tutaj bywają też tacy ludzie, dobrze, ja chętnie wpłacę zaliczkę, ale jeżeli nie kupię, jeżeli mi się nie spodoba, pan mi odda tą zaliczkę? Kurwa, gościu, jeżeli ja sprzedaję i czekam na ciebie, czekać za darmo? Nie. Ja bym przez ten czas bez żadnej rezerwacji, bez niczego sprzedam go 10 razy. Ale ludzie bywają różni, niestety. I sytuacja trzecia. Ja rozumiem, że każdy, który kupuje samochód, chce wypytać o samochód, ale zdarzają się tacy ludzie, którzy dzwonią, zajmują 10-15 minut. Wszystko niby jest ok, bo tak naprawdę z tych, co on pyta, nic takiego złego nie wychodzi, co w sumie też jest opisane na ogłoszeniu. Nic takiego złego nie wychodzi i gość na końcu mówi: dobra, to ja się zastanowię, oddzwonię. Gościu, to na jakiego wała dzwoniłeś, zajmowałeś czas, skoro to wszystko, co ja ci powiedziałem przez te 10 minut, co my wałowaliśmy, to wszystko było napisane na ogłoszeniu, na OLX-ie. Zastanówcie się. Ludzie, to naprawdę nie jest nic trudnego poczytać parę zdań o samochodzie. A teraz lecimy do drugiej strony. Czego nie lubi osoba przyjeżdżająca albo mająca zamiar przyjechać po jakiś samochód. Pierwsza. Jeżeli do ciebie dzwoni klient i pyta się o samochód. Wiadomo, ja też nie rozumiem takiego zdania, opowie panu coś o samochodzie, jak wszystko jest opisane. Jeżeli masz pytania, pytaj. Ale dzwoni do ciebie klient, coś tam pyta, ty, no stan jest jaki jest za te pieniądze, stan jest jak na rok, albo moja ulubiona rzecz, no jak to każdy Opel, czy no jak każdy Japończyk. Ludzie, no powiedzcie, no kole jest troszkę zardzewiałe, są dziury, nie są dziury, powierzchowne, burchle, czy cokolwiek, czy magiel do wymiany po prostu stuka, czy klocki są do wymiany, no cokolwiek, no powiedzcie to normalnie dla ludzi, bo wierzcie mi, że wy sprzedając samochód nie jesteście nad ludźmi, nad tym, kto chce kupić ten samochód. Nie, nie jesteście i jeszcze raz mówię, że nie.
Rzecz druga, to właśnie tak naprawdę przez to właśnie pomyślałem, że nagrę taki odcinek, co mnie spotkało dokładnie dzisiaj. Wczoraj do mnie pani dzwoniła, że ma samochód do sprzedania. Cenowo mi bardzo odpowiadało. Mówię, kiedy można przyjechać. Jutro, no czyli dzisiaj wieczorem dopiero, bo wczoraj coś tam zajęci byli, rano, bardzo rano wychodzą do pracy i wieczorem dopiero około 19, 20 wracają. Mówię, nie ma problemu, ja akurat nie lubię bardzo wieczorne godziny. <laughs> Rano po prostu nie lubię wstawać, lubię wieczorne godziny. I tak naprawdę, no co, planowałem, że dzisiaj pojadę po autko, wiedziałem, co z nim, wiedziałem, jak on wygląda, znałem cenę. I tak naprawdę ja swojej ceny nawet nie powiedziałem, więc jeżeli udałoby się jeszcze zbić tą stówę, dwie, ja naprawdę bym był very happy. Pani dzisiaj o 9 rano, gdzie podobno miała być w pracy, wysyła mi SMS, samochód sprzedany. I trzecia, kolejna również rzecz, czego nie lubią kupujący. Dzwonisz, tak? Mówisz, co tam z samochodem jest i tak dalej, i tak dalej. Facet mówi, że wszystko ok, czy tam powiedzmy jakaś tam drobnostka, nieważne. Ty przyjeżdżasz na miejscu, oczywiście jeszcze raz się pytasz dlaczego i co jest z nim nie tak. I wiesz co? Okazuje się, że albo nie odpala, albo dymi. Wszystko jest super, tylko coś, co wartości jest samochodu, jest do wymiany. Dlatego nie mówcie, jeżeli ktoś ma przyjechać, nie mówcie, że wszystko jest ok, jeżeli naprawdę samochód ma coś bardzo poważną usterkę. Później mówicie, ale cena się jest taka. No kurczę, ja rozumiem, że cena jest taka, ale z tą usterką może on jest zbyt drogi, a nie zbyt tani, tak? No i to chyba by było na tyle. Naprawdę proszę was i jako handlarzy, i jako sprzedających, bądźcie może nie tyle, że uczciwi, bądźcie tacy troszkę bardziej ludzcy. Pamiętajcie, że po drugiej stronie też jest człowiek. Dobry, niedobry, cham, nie cham, burak, nie burak, ale nadal człowiek. A teraz zapraszam na moje profile społecznościowe na Instagramie oraz na Facebooku i zapraszam do subskrypcji.